Jedz babeczkę. Halo moi drodzy, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mortiss. Moi drodzy, kolejny odcinek Devour po nie wiem jak długim czasie wracamy z tą serią, ponieważ powychodziły nowe mapy i w ogóle patrzcie, co tu się dzieje. Ja zostawiłem nagrywanie już tutaj, bo, bo nowe dźwięki, muzyka, w ogóle nowe menu
Marian, tu jest jakby luksusowo.
i Devour the Manor. Czyli co, tylko jedna mapa doszła do ostatniego razu? Zaraz zobaczymy. To jest, moi drodzy, bardzo stara seria na kanale, która była kiedyś jeszcze w starym formacie, jak sam montowałem filmy. No, nie mogłem... Y
O Jezus, zamknij mordę, Moli.
nie mogłem się oprzeć po prostu pokusie, żebyśmy nie wrócili do tej gry, zwłaszcza że jest coś nowego do ogrania. Teraz jak mamy y, wspaniałego montażystę, który jest odpowiedzialny za nowy format y, kontentu, jaki na kanale możecie oglądać od jakiegoś czasu. Więc po prostu to może być wspaniałe. Tak, posiadłość. Jedna mapa doszła od ostatniego razu, jak żeśmy grali. Zaraz do mnie dołączy Mateusz i Adrianek, który jeszcze nie występował w nowym formacie. Także mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Nie żeby coś, ale ja jeszcze kończę C S a. Ty chuj! No. Kurwa, co za to jest, jaki to jest troll, ten Adrian? No, przepraszam.
Rok czasu czy półtora roku i zrobili jedną mapę.
Cześć panowie, cześć. Kto jest tym y, chubby guy, gościem? Chubby guy.
Ja, it's me.
<laughs> It's me.
Your, your chubby friend. Ej, jak się tutaj klika coś?
Kas ten. Adrian gra Kasperem sprzed dziesięciu lat.
Ja wiem.
<laughs>
Pod tabem masz ten. E, dzienniczek z duchami i tak dalej, z ewidencami.
Pod tabem. <laughs> Tak.
Pod czym? Pod tabem?
Nie ma nic pod tabem.
Nie, nie ma nic pod tabem.
Ale fejkujesz.
Typ troluje.
O Jezu, ja jakoś chyba niżej skaczę, wiecie czemu? Może to przez tą wagę.
O, ty, dynie.
Ale nie, poważnie, ja tak skaczę nisko strasznie.
Ej, patrz, ty, ty piara tu jest bez głowy.
Czemu nosisz ze sobą wagę?
Czekaj, to ona jest, to nasza kumpela pewnie.
Może jest ciepła jeszcze.
Czekaj, przykucnę.
<laughs> Michał nie żyje, nie wierzę, nie żyje. Przed chwilą rozmawiałem z mamą przez telefon, cała się trzęsę, mamy zaraz brać ślub, nie wiem co robić, to się nie może dziać, śni mi się, to jakiś koszmar, czemu nie mogę się obudzić? W porządku, mogę to jeszcze naprawić, widziałam rytuał przyzwania Azazela, myślę, że dam radę. Każę mu otworzyć portal do krainy umarłych, potem znajdę tam Michaela i znowu będziemy mogli być razem. Potrzebuję tylko ofiar. Najlepsze byłyby głowy. Możesz zobaczyć, gdzie jest duch. Patrz, jest kruk, jest kruk, ale z nim nic nie można zrobić.
Cześć, na plaży jestem w Stegnie.
Ej, w lustrach chyba możecie... O, co to? Czekajcie.
Ty, ja widzę.
O, coś mnie bije.
Jesteś, bo stoisz w kupie. O kurwa.
<laughs>
Muszę, już cię muszę podnosić, już, już muszę go podnosić, ty.
<laughs> Chcesz udepa.
Ty.
Fałką kiluj. Czemu tego nie kilnąłeś, jak widziałeś, że mnie kiluje?
Ja nie wiedziałem, że to trzeba ufałką.
Gdzie było piorunowego?
A, dobra, bo piu, pióra są z tej mapy, a, a, a dynie są po prostu halloweenowe. To idź pier- No idź pierwszy.
Ja mam iść? Wy? Idę.
Skoro chciałeś się z nią spotkać.
O.
No jest, jest, jest.
Kurwa.
O.
O.
Dobra, i zaczęła się giera teraz.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Dynia, dynia.
Nie wyjdę stąd, dopóki nie zbiorę wszystkich dyń.
Nie wyłączę tej gry, kurwa, dopóki nie zbiorę tej dyni. No. No co ty, kurwa?
Ja otworzyłem bathroom. O, kaczunia tutaj jest, ale super.
O, jakiś świniaczek tu jest. Lubimy świniaczki.
Dzień dobry. Kto mi zajął baterię sprzed nosa? Widziałem to.
<coughs> To ja.
Kurwa, Kacper, co cię pokusiło, żeby to włączyć?
Już dawno mieliśmy to przejść. Gdzie wy, kurwa, jesteście? O, kruk mnie bije! A dobra, kruki to potwory.
Co?
Seppuku, sudoku?
Sudoku. Uuu, nice. Ale na śnieg, dlatego nam się nic nie stało.
Komuś na mordzie, tak?
Oh shit, not good.
<laughs> No właśnie nie.
<laughs>
Dobre. Taki żarcik, nie?
O, łopata.
Hmm.
U, łopata.
O, kartka. Azazel mnie zmusił, okej.
Czyli co, zbieramy ich głowy i ich zakopujemy z powrotem? Skoro masz łopatę?
Dobra.
I teraz tak, zakopiesz, zakopiesz i ta łopata się zużywa i musisz znaleźć nową, która się zespałni dopiero na mapie.
Pa, tu są...
O Jezu, pewnie musimy przypasować głowę do ciała.
Na pewno. Coś mi wpadło i to na pewno nie był Kacper.
No. Ale to po co butelka jest ciekawe? Może, a potem...
I teraz...
A te głowy może trzeba umyć, kurwa, jeszcze.
A, je trzeba pewnie umyć, żeby zobaczyć, jak te...
Kurwa. Dobra, ja się boję.
Tak, tak szczerze, jeżeli ona rzeczywiście nie będzie wychodzić, a na pewno będzie wychodzić, zdziwię się jak nie będzie, to...
Jak to postać.
To, to może nie być takie złe.
Fajnie by było, jakby nie. Ale...
Uwaga, myję głowę.
Gdzie ty ją myjesz?
No tam gdzie nalałem wodę.
No... Mówiłem, że trzeba ją umyć.
Czekaj, jak, jak lejesz wodę?
W tej krypcie.
Z butelki.
O, patrz, jak on to robi.
<laughs>
I tak bez przerwy.
<laughs> Poleruję tą ręką tam, kurwa, chuj.
Dobra, mój fat face wygląda jak taki... E, są tutaj
Weź się domyśl teraz, nie?
Jezu, patrzę i żaden. To nie ten.
Nieważne.
Dobra.
Nie no, nie wiem.
Dobra, to ja postaram się poznosić tutaj rzeczy. Może.
A, znoś tam myjki dupko.
No ja, jest, ja się zastanawiam między dwoma. To teraz pytanie, jak damy tą główkę tutaj, to czy ona po pewnym czasie się uwolni?
Po prostu...
Bo tak to...
Jezus Maria, przestraszyłaś mnie. No ja poznosiłem torciki do tego.
Dokąd?
Do
Tylko apteczek.
Do...
dupy. O Boże, to jest jeszcze więcej przejść. Jakaś mała dziewczynka.
O, nie.
O! Boże, się wystraszyłem tego ptaka. Myślałem, że to któryś z was do mnie biegnie, a to ten ptak.
O.
O, i mamy.
Czy zakopałeś, tak?
Nie. Po prostu już ma dość.
Czy...
Tak jest.
Po prostu się odpaliła jak zawsze po pewnym czasie.
A, nie, po prostu się po czasie odpaliła.
Dobra, to ja zakupuję, to ja zakupuję już. Weź torcik i chodź do drugiego świata.
Czekaj, bo biegnie.
To weź je przywal.
Demoniczne dźwięki.
Ja jak się na mnie rzuci, to ja się zesram, kurwa. Strzeliło się jej po głowie już ufałką.
Tak, już dostała po buzi. Idę umyć dupkę kolejnej.
One way ticket.
Jakąś, jakąś dziewczynkę mam chyba, więc to szukać.
Ej, po... ja pierdolę, leżę, pomocy.
Czemu?
O Boże.
No nie wiem,
Rączki mnie kurwa, zmacały mnie ręce.
Gościu, nie możesz się wypierdalać od takich rzeczy.
Na dół się wywali.
No kurwa, myślałem, że to spaliłem już.
Pomocy, kurwa. Ale ja zapierdalam, ja mam tego perka, ja chłopie, ja sprintuję na leżąco.
Przynajmniej ci widać.
Właśnie widzę. Ej, idę do ciebie, zaczekaj, przestań. Przestań.
No dobrze.
No naprawdę. W ogóle to jest jakieś z dwa litry. Czemu marnujemy tą wodę? Myjmy cały czas tym samym. Ta woda, może ta głowa to pije. Jest więcej.
Ty, ona się rusza, ty.
Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
Dawaj, zasyp mi jedzenie.
Teraz siada na niej, kurwa.
O tak, jest.
E, e, o, syp mi na mordę.
O tak, więcej. O tak, o tak. Super. Super. Radźcie sobie sami. Co?
O, zabrał głowę kruk!
Zabrało!
Kruk zabiera głowy!
No i super.
Oddawaj tę głowę!
Jeszcze powiedz mi, że obrócił ją.
Kurwa.
<laughs>
To nie jest za darmo.
Kurwa, rozumiesz?
O.
O! Leci do mnie.
Dobra, potrójny promień!
Zje mnie, zje mnie. Zjadła mnie.
O Jezu, potrójnym promieniem dostała. Mateusz, czemu? Ojej, ona się łamie.
No i widziałem teraz, jak mnie łamie.
Uuu. Jest, elo, oddawaj ją. Oddawaj ją. Idę ją położyć, chodź stąd. Albo ty Mateusz.
O, czekaj, bo mnie coś rucha. Kruk mnie rucha.
O Boże! Wyszła przez lustro i mnie zjadła.
Widzę.
Jezus Maria.
Ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Nie jest tak dużo tych kruków jak na razie, więc szanuję.
O!
Uwaga, pomóżcie, pomóżcie. Dobra, już. Chwila.
Teraz już dzida. O, ja... O kurwa, ja leżę. Kurwa, zapałem mnie. Zajebałem się. Po, po... Kurwa. Leci do mnie.
Wszędzie dookoła. Jest.
Na dworze. Będzie mnie gonić. Wkurwiona.
Poczekaj, będzie był torcik, będzie był torcik.
Wkurwiona leci za mną.
Chyba że już jesteśmy osiem na dziesięć, no a wtedy po prostu zapierdalaj, ma wyjebane.
No, wtedy już się po prostu zje.
Wtedy, wtedy ta gra się robi po prostu przyjemna, fajna i jeszcze się chce grać dwadzieścia cztery na siedem.
A tak, tak.
Dobra.
Tak, tak, dymki.
Plecy, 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 plecy. Ile mamy? Mamy sześć na dziesięć chyba. pięć na dziesięć.
Zero na dziesięć.
Mam nadzieję, że tam kruczek nie podjebał tej głowy, co ja położyłem.
Bo jak ona biega, to i tak zakopie.
Tylko że ona zaraz mnie zje.
Za mną będzie lecieć. Leci tu.
A ty... Kurwa.
Leci tu, ja lecę z nią, kurwa!
A ona tutaj jest po drugiej stronie, spierdalaj.
Od, od drugiej strony.
Teraz mnie podniesiesz i ona od razu przybiegnie i mnie zabije.
No, na to liczę, że będziesz mnie body blokował.
No, fajnie.
Mi pasuje.
Elo. Dobra, to łopata jest tam, ja
Zjada mnie.
Mnie zjadła.
To to. Wrócisz Mateusz po głowę?
Ale upuściłem główkę. Co mnie bi... Kurwa, no kruk mnie zabije, nie widzę go!
O, elo.
Elo.
O kurwa.
Gdzie jest to? To jest drugi świat?
O, leżę, kurwa mać! Ja pierdolę, co to było?
A spokojnie, już teraz będzie się tak działo cały czas. Torciki były w bazie, wracamy do bazy. O, jaka taka wulgarna. Pierwszy raz coś powiedziała.
Bardzo wulgarna.
Doniczka pierdolona.
Mateusz?
Złapałem ją, na siebie wziąłem, żeby ciebie nie zjadła, bo ty masz torta.
Dobra, idealnie, idealnie.
Wychodzę, wychodzę z tego świata popierdolonego.
Ja pierdolę, musisz podnieść kogoś z nas.
Nie wiem, czy nie musisz od razu zakopać.
O kurwa, wbiegła do mnie od razu przez lustro.
A ty wyszedłeś, tak? Czy gdzie ty jesteś?
No jestem no, u was normalnie.
Kurwa, ja specjalnie wszedłem. Ja zakupuję, nie atakuj mnie.
Leci tu, leci tu.
No po mnie. A.
Kurwa, upuszczam głowę.
Yy, jak ten, jak was pożera ten potwór mięsny jak na glebie i klikniecie lustro, to leżycie automatycznie.
Aha. No musimy, musimy klasycznie się wyjebać za pierwszym razem.
Buzi na No tak, tak, no ale już wiemy.
Te.
Już możemy odpuścić. <laughs>
Ja chcę jeszcze raz! Nie, nie!
Weź jakiś lepszy perk niż lepszą pamięć, nie?
I tak ty i tak możesz wystartować tą grę, jak nie jestem not ready.
Mogę?
A jak zrobiłeś ostatnio?
W sumie.
Tak, ja wystarczy, jak ktoś był nie ready?
Więc to ready jest tylko takie sugestywne.
O, pióro, najważniejsze.
Gdzie mój nóż?
O kurwa mać, tych zwłok tu jest tyle.
Chcesz lata już z łopatą, czy jeszcze nie?
Ja biegam z głową, próbuję znaleźć ciało.
Ja też. Kurwa, no tych to jest... Spierdalaj!
Więcej tych.
Kruk mnie zaatakował.
No, napoi.
Ale mnie pokurwi zaraz, nie?
Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa?
To nie... Aha, ciała zmieniają pozycję.
Boże, w końcu.
Tak, tak, tak.
Ciała są w innych miejscach, nie są w, w tych samych. Ja pierdolę. I dziewczynkę, nie wiem, czy kojarzycie dziewczynkę małą.
Tak, na pewno.
No to ona już się tu telepie, już czeka. O, o! Tu.
Kurwa, pojebie mnie.
I dwie główki są na sam, na górze. Jedną już biorę właśnie, druga jest...
Idę.
Jest jeszcze...
Ja idę ten.
Nie wiem, co to jest za pokój.
Jest. Ja robię łopaty dla dwóch, więc uwaga, będzie teraz ogień już.
O, ona wali...
Na górze po której stronie?
O, tu gdzie wali głową, kurwa. No ja biegnę z głową umyć głowę. Jest nalana zupa?
Byłeś ją, czy nie?
Umyłem.
Nie, dobra, ja leżę.
Bo ty leżysz, okej.
Oh, hell no!
Czy jesteś w stanie teraz z tą nieumytą głową?
Kurwa, nie mam... Jest tutaj. Tu jest główka.
Ja spierdalam.
O, dobra. Ej, ej, zostań tu.
Nie, nie, nie spier...
Ej, ona ucieka.
To moja postać tak jęczy.
Ty, patrz, co podleciał głos głowy, po głowy, ty chuju.
Na dworze zostawia... Ten. Na dworze zostawiła głowę.
O, dobra, dopasowałem, dopasowałem y, głowę do typiary.
Głowa.
To tą główkę jedną ktoś miał? Jeszcze tam co, coś mi ten?
Ej, już nie, ja mam tylko do zakopania. Ej, dobra, to wiecie co, już nie potrzebujemy więcej tych.
Idzie do ciebie tam na dół, Kacper.
Widzę, widzę.
Już pomagam, pomagam. I przejdź od razu.
Ale co ty?
Przejdź i przechodzimy.
No zablokowała mnie.
Eee, mnie też.
Oj chuj.
Dobra, uciekaj. O, dobra, we mnie. We mnie wpadło. Leżę.
Kurwa mać. Nie dało się przejść.
Obydwoje leżycie?
Nie, ja.
Nie, on, on leży.
Szukam jakiejkolwiek głowy. Tylko że mnie kruki tak napierdalają. Ach. Podnoś, podnoś, podnoś.
O, podnieś mnie od razu, apteczka to jest. Podnieś mnie od razu.
Czekaj, bo mnie jadą.
Podnieś. I tutaj głowa od razu sobie jest.
Leci! Czekaj, bo stunuję ją. O kurwa, dobra, mam, nie.
Dobra. Ja idę myć głowę.
Skończyła mi się kurwa ta.
A nie, nie mam głowy, ale fajnie.
Ja mam tą głowę.
Gram. Ale się uspokoi teraz. Szukaj apteczki cały czas.
Teraz mi kruk zje jeszcze i tyle z tego będzie.
Tylko apteczka.
Dobra, mamy chyba... Mamy chyba wszystkie głowy w tym świecie.
Idźcie po głowę. Nie, chyba.
O kurwa, on czerwone oczy ma. Dobra, umarłem, ale z głową, upuściłem głowę.
Dyscyplinowanie Dobrusi nie idzie najlepiej.
Tak.
I ja lecę, kurwa, z tą głową.
Myją, myją.
No nie mogę, mnie kruki dojeżdżają, kurwa.
Tutaj są w naszych.
Kurwa, kruk jebany, pizda jebana.
Czyli dwie głowy gdzieś latają.
Tak.
No jedną ja mam w ręku.
No to już mam w ręku jedną.
Mhm.
Więc jedna głowa gdzieś jeszcze leży sobie. One mają czerwone oczy często.
No, nie żyjemy obydwoje.
No, obu nas.
Oboje? Oboje?
No.
Ta.
Dobra, pięćdziesiąt procent szans. Mogę iść zasypać drugą od razu.
No, leć od razu do tej głowy.
Próbować czy nie?
Jebane kruki, ona leci.
Dam radę czy nie? Dam radę czy nie?
Nie wiem, leci. Na dworze już jest.
Ej! Ym, możecie wierzyć albo nie, ale mi zostało dziesięć procent i bym skończył grę.
Widziałem. Ja pierdolę.
No.
I cały misterny plan też w pizdu.
Kurwa, głupia suka.
Dobra, możemy to uznać za wygrane, bo udało się wszystko.
Dziękujemy <laughs> za uwagę. Może jak będzie nowa mapa, to się zobaczymy znowu. <laughs> Nara!